Zmieniliśmy restaurację Pizza Hut w magiczne miejsce dla najmłodszych, w którym rodzą się i odżywają wspomnienia.
Przygotowując dzisiejsze wydarzenie, chcieliśmy przede wszystkim dać możliwość dzieciom spędzenia bardzo fajnego czasu w naszych restauracjach.
Dlaczego akurat wspomnienia i co one mają wspólnego z Pizza Hut?
Jako marka Pizza Hut wierzymy, że chwile spędzane razem w gronie najbliższych i rodziny mają szczególne znaczenie, zwłaszcza w tych czasach pośpiechu i zabiegania.
No to już wszystko jasne.
Ja strasznie lubię takie pająki, bo bardzo zawsze y, lubiłem wszelkiego rodzaju y, odpustowe zabawki. I y, całe szczęście, że coś takiego się pojawiło, bo wolę, żeby chyba dziecko się zajęło tym, niż wyjęło smartfona i siedziało na przykład na portalu społecznościowym. A tak się zajmie taką zabawką na leczenie lęków.
Czy ktoś z Was kojarzy, który to jest Bolek, a który to jest Lolek? To jest taka jedna zagadka z dzieciństwa, którą pamiętam, a druga to tak naprawdę z którym bardziej sympatyzowała Tola? Z Lolkiem czy Bolkiem?
Ja na przykład pamiętam, jak z moim bratem straszyliśmy mamę takimi żabami. Ona oczywiście się bała, było mnóstwo śmiechu i do dzisiaj to pamiętamy, wspominamy i razem się śmiejemy. Ja bym chciała, żeby moje dziecko, z którym bardzo starannie planuję każdą wolną chwilę, również miało takie wspomnienia, żeby miało do czego wracać i z czego się śmiać wtedy, kiedy będzie już dorosła.
W całym przedsięwzięciu wykorzystaliśmy kultowe zabawki właśnie po to, żeby również rodzice mogli powrócić do swoich wspomnień z dzieciństwa. Dzieci bawiły się u nas świetnie, ale dzięki właśnie tym gadżetom rodzice mogli powspominać to, jak świetnie bawili się, kiedy byli mali.
Wróćmy jeszcze tylko do jednej ważnej rzeczy. Czym są wspomnienia?
Wspomnienia są dla mnie po prostu pamiątką. Jak byłem w Gdańsku, kąpałem się w morzu i chodziłem na lody.
Nie, nie,
Wspomnienia to jest coś, co zostaje zawsze. A się dzisiaj wspomina.
Mhm. A jakie są twoje najfajniejsze wspomnienia?
I lubię siedzieć, kiedy za oknem pada deszcz, to ja wymyślam, że wtedy jest za oknem słońce.
To jest jak, jak się coś zrobiło.
Pizza Hut. Tu rodzą się wspomnienia.